Dzisiaj stworzymy razem klasyczną grę Kółko i Krzyżyk. W tym odcinku nauczysz się wielu nowych koncepcji. Funkcje w Pythonie definiujemy za pomocą słowa kluczowego def, po którym podajemy nazwę funkcji i nawiasy okrągłe. W nawiasach możemy umieścić parametry, czyli dane wejściowe dla funkcji. Ta funkcja nie przyjmuje żadnych parametrów, nawiasy są puste i korzysta z globalnej zmiennej plansza. Za każdym razem, gdy ją wywołamy, wyświetli aktualny stan planszy. Taka funkcja przyjmuje parametr symbolu x lub o i zwraca true lub false, w zależności od tego, czy dany symbol wygrał grę. Pętla while true to specjalny rodzaj pętli, który działa w nieskończoność, dopóki nie przerwiemy jej za pomocą instrukcji break lub return. W tej funkcji używamy pętli while true, ponieważ chcemy prosić gracza o podanie pozycji tak długo, aż otrzymamy prawidłową wartość. Continue przerywa bieżącą iterację i wraca na początek pętli. Return zwraca wartość i jednocześnie kończy działanie funkcji i pętli. Break całkowicie przerywa pętlę i przechodzi do kodu po pętli. Jeśli gracz poda niepoprawną liczbę poza zakresem od 1 do 9 lub wybierze już zajęte pola, używamy continue, aby wrócić na początek pętli i poprosić o nowe dane. Gdy gracz poda poprawną pozycję, używamy return, aby zwrócić tę wartość i zakończyć funkcję. W tym kodzie używamy for dolny podkreślnik in range 9 do utworzenia listy z 9 pustymi polami. Moduł random pozwoli nam losować ruchy komputera. Operator not in sprawdza, czy element nie znajduje się w kolekcji. Ten kod sprawdza, czy na planszy nie ma już pustych pól. Jeśli tak, to mamy remis.